Czyli na pewno jest tam ta historia muzyki, którą chcę też zahaczyć, bo ja osobiście też gram w zespole i też chciałbym się dowiedzieć, jak to wszystko funkcjonowało. I pewnie też stamtąd się pewnie wzięła nazwa Szmeksy.
Nie, nie.
Nie? Nie? No dobra, to od razu może powiedz, skąd to się wzięło?
Dobra. Nazwa Szmeksy jest tak totalnie, jest absurdalna. Bo wzięła się z tego, że jak byłem no powiedzmy w liceum mniej więcej, no to często, no miałem takich dwóch kolegów i często lubiliśmy, no czy tam popić, czy tam wiadomo, coś innego.
Mhm.
No i mieliśmy kiedyś taką fazę, że po powiedzmy lekkim dopompowaniu się, no to zaczęliśmy wymyślać słowa.
Też miałem.
No i wyszło nam, że w połączeniu szama i seks będzie szmek.
<laughs>
I potem jak grałem w World of Warcraft, to tak nazwałem swoją postać i grałem w World of Warcraft chyba ze 3 lata. I potem ten sam nick założyłem na forum internetowym. No i potem to już się tak ciągnęło za mną, bo uznałem, że ludzie mnie kojarzą z tej ksywy, no to będę używał tej ksywy, no i tak zostało, nie?
Tak.